Witam wszystkich na relacjach Auto Import Nieporęt. Słuchajcie, szybka nagrywka, bo już klientka jedzie po odbiór tego właśnie Volvo V dziewięćdziesiąt Cross Country. Kolejne wydanie w tym tygodniu. E, nie, już nie zliczę, chyba piąte albo szóste. Jeszcze dzisiaj wydajemy Passata. No i zostaje nam jeszcze X T czterdzieści do wydania i do przygotowania dla Was oczywiście prezentacji różnych samochodów jeszcze przed świętami muszę przygotować. Grzesiek pojechał R-ką, widzieliście w relacjach, po odbiór klientki, potem jedzie po odbiór klienta po Passata, bo akurat dojeżdżają pociągiem do dworca Legionowo. No ale co tutaj mówić, co będziemy robić? Lepiej powiedzieć coś o tym samochodzie, które udało się, które Volvo udało się właśnie sprowadzić na zamówienie. V dziewięćdziesiąt Cross Country B cztery, sto dziewięćdziesiąt siedem koni, dieselek połączony z miękką hybrydą, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, ale dosyć duży przebieg, sto trzydzieści tysięcy kilometrów. No i to auto naprawdę udało się bardzo korzystnie cenowo kupić. Z tego co wiem, to jedzie w góry, w okolice Zakopanego, także zaczynamy prezentację tego auta. Mamy szybką prezentację, tak jak już mówiłem, B cztery dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dosyć fajna tutaj cena tego samochodu. Oczywiście się dowiecie na sam koniec o cenie tego auta, bo musicie być zmuszeni do obejrzenia tego filmu. Śmieję się, że musicie być zmuszeni do obejrzenia. Auto w białym kolorze i V dziewięćdziesiąt Cross Country. Uważam, że w białym kolorze wygląda naprawdę korzystnie. Te plastiki dookoła, które są właśnie w tym modelu, ciemne felgi, akurat tu już model poliftowy, tak jak widzicie, zewnętrzny lift jest zrobiony, nie mamy już wydechów z tyłu. B cztery, czyli oznaczenie właśnie miękkiej hybrydy, napęd cztery na cztery, ale e, tutaj macie dieselek, AdBlue i tankowanie. E, napęd cztery na cztery jest w standardzie w tych modelach. Wersja, wiecie, taka pośrednia, aczkolwiek tutaj klienci mieli określony budżet i w tym budżecie tego auta szukali. Dosyć długo tego auta szukali, powiem wam szczerze, bo sporo aut odrzucaliśmy przez interwały olejowe w tych samochodach. Niestety przy takim przebiegu, przy tych rocznikach te interwały to są auta pofirmowe najczęściej. E, no są bardzo słabe, tak? Ten samochód chyba miał na granicy te interwały, miał dosyć dobrą historię. E, auto w oryginale, bardzo mało uszkodzeń jak na ten przebieg, powiem wam szczerze. Zresztą na białym to jest specyficzny właśnie kolor, bardzo fajny kolor, na którym bardzo mało widać, tak? Jakby to był kolor czarny, ryzyko by było dużo większe, że tych uszkodzeń będzie dużo. No, musicie sobie zdawać sprawę, że jak wybieracie auto z takim przebiegiem, to tych uszkodzeń będzie zdecydowanie więcej niż na samochodzie z przebiegiem, wiecie, tak jak tutaj mamy V sześćdziesiąt T osiem, która ma dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów przebiegu. Więc trzeba o tym zawsze pamiętać i trzeba troszeczkę iść na kompromisy przy wyborze takiego samochodu. Niestety, jak macie określony budżet, to trzeba się do niego dostosować. Z wyposażenia powiem Wam, bo z ciekawych rzeczy mamy Bliss, mamy czujniki C T A, mamy kamerę cofania i mamy nagłośnienie Harman Kardon. Niestety nie mamy elektrycznie w pełni regulowanego fotela kierowcy, ale mamy za to materiał i tutaj akurat klientom zależało na tej tapicerce, żeby była właśnie półskórka i materiał i uważam, że to jest bardzo fajny też wybór. Przebieg dokładnie widzicie sto trzydzieści tysięcy dwieście sześćdziesiąt dwa kilometry. Auto w środku, powiem Wam szczerze, bardzo zadbane. Nic tak naprawdę tutaj nie wymagało przez nas jakiejś ingerencji. Auto zostało oddane tylko na czyszczenie. Oczywiście system bezkluczykowy. Bardzo dużo miejsca z tyłu jest w V dziewięćdziesiątkach i to jest akurat duży plus. W porównaniu do V sześćdziesiąt, no to jest spora różnica. Jedynym minusem V dziewięćdziesiąt, zwróćcie uwagę, jest bardzo mały kąt otwarcia tych drzwi. To zwróciła nam uwagę jedna mama, która miała problem z wkładaniem e, fotelika dla dzieci. Tutaj mamy drobne uszkodzenia, to jest normalne, jak nie ma tej, wiecie, naklejki całej takiej nakładki, to takie uszkodzenia tutaj będą. Mamy, widzę, drugi zestaw dywaników. E, czy mamy koło zapasowe? Zaraz zobaczymy. Chyba nie, w miękkiej hybrydzie chyba nie. Nie, mamy tam zestaw naprawczy schowany. Dobra, przyjechała pani, zobaczcie i nagrywamy, bo przyjechał właśnie Grzesiek, przywiózł R-ką klientkę, także za chwilkę będzie odbierała i będzie widziała pierwszy raz swój samochód w całej okazałości, czyli w tym właśnie białym kolorze. Klientka już przyjechała, właśnie jest liczone są pieniądze, słuchajcie, a ja dogrywam, bo za chwilkę to auto opuszcza nasz plac. Ile to auto wyszło na gotowo? I tu jest bardzo dobra cena, uważam, jak za V dziewięćdziesiąt Cross Country, poniżej stu trzydziestu pięciu tysięcy złotych. Także za takie autko, jeżeli chcecie, jeżeli macie taki budżet, no to z takim przebiegiem mniej więcej można takie auto kupić. Wszystko zależy od wersji wyposażenia, od przebiegu, od wersji silnikowej. Ale jeżeli jesteście zainteresowani współpracą z nami, to zapraszam na stronę w w w kropka auto import nieporęt kropka p l i tam macie link do strony Blocket. Szukacie auta w Szwecji bezpośrednio. Takie auto, które Wam się podoba, wysyłacie nam. Możecie go sobie wyliczyć na gotowo na naszym kalkulatorze, tak jak klienci zrobili. Tutaj klienci, mówię, spod Zakopanego, więc wyliczyli sobie dokładnie, auto im się podobało, my to auto sprawdziliśmy, porozmawialiśmy ze sprzedawcą, przy odbiorze auto obejrzeliśmy, wszystko się zgadzało, auto przyjechało i dzisiaj odbierałem samochód, także tak to u nas wygląda.
Kolejne wydanie przed nami, tym razem Passat B osiem i w bardzo okazyjnej cenie tak naprawdę kupiony. Słuchajcie, ten samochód kosztował sto dziewięć tysięcy koron w zakupie, czyli da się B osiem kupić w takiej cenie. sto dziewięć tysięcy koron to jest niecałe czterdzieści osiem tysięcy złotych. Tutaj chodzi o sam zakup, nie mówimy tutaj o transporcie, akcyzie, e, naszej prowizji i generalnie sprowadzeniu, czy całej logistyce. Dlaczego to auto tyle kosztowało? E, dlaczego jest w fajnym stanie, pomimo tego, ile kosztowało? Za chwilkę się dowiecie, bo zrobimy taką krótką prezentację. Za chwilkę klienci opuszczają nasz plac, bo dzisiaj właśnie odbierają ten samochód. Auto całe w oryginale, nigdzie nie malowane, bezwypadkowe, z wysokiej północy, bo kupione z miejscowości Luleå, czyli bardzo wysoko na północy w Szwecji. E, samochód kupiony z raportem uszkodzeń, słuchajcie, jakichś tam uszkodzeń mechanicznych. Także to też nam pozwoliło podjąć decyzję tutaj wspólnie z klientem, czy warto, czy nie warto. E, I za chwilkę się dowiecie, co w tym aucie naprawialiśmy. B osiem, która wyszła tak naprawdę, e, zmieściliśmy się w kwocie sześćdziesięciu tysięcy ze wszystkim. No myślę, że to jest bardzo dobra propozycja. piętnasty rok produkcji, dwieście, tutaj mamy dziewiętnaście tysięcy kilometrów przebiegu, four motion, dosyć fajnie skonfigurowany samochód z Webasto, z grzanymi fotelami, z półelektrycznymi fotelami, z, e, automatycznym, e, aktywnym tempomatem, także samochód naprawdę fajnie skonfigurowany. Auto kupione z raportem uszkodzeń, e, były do wymiany amortyzatory, cztery sztuki zostały wymienione, każdy amortyzator był zapocony, e, był błąd z D P F u, akurat błąd się udało skasować, nie trzeba było nic więcej robić. E, doszła wymiana, e, klocków hamulcowych z tyłu, e, i jakieś takie drobne rzeczy. Generalnie serwis, e, miał być dużo większy, a wyszedł, zmieściliśmy się w kwocie czterech tysięcy złotych, także myślę, że tutaj klient będzie akurat z tego powodu zadowolony. E, to było wszystko opisane w takim dodatkowym raporcie. Auto było sprzedawane właśnie w tak niskiej cenie z uwagi na to, że generowało, e, szereg rzeczy, które trzeba było w tym aucie zrobić. Z droższych rzeczy przy tym samochodzie to był transport tego samochodu z miejscowości Luleå. Niestety transport jest dosyć drogi, tutaj pięć tysięcy złotych transport wyszedł tego auta, e, co i tak uważam, że było warto, bo ten samochód, mówię, ze wszystkim wyszedł poniżej sześciu dych, co powoduje, że ten samochód naprawdę wyszedł korzystnie cenowo. Da się B osiem kupić, jak widać, bez korozji, bez uszkodzeń, to jest auto bezwypadkowe, e, w oryginalnym lakierze, także to naprawdę wyszło korzystnie i klient, e, myślę, że jest zadowolony. To jest wersja dwulitrowa, sto dziewięćdziesięciokonna. E, jak wygląda w środku, to już Wam pokazuję. dwieście dziewiętnaście tysięcy to już jest taki przebieg, że pewne rzeczy się w tych samochodach niestety już psują, tak jak właśnie fit cząstek stałych. E, wersja z Alcantarą, tak jak widzicie, e, zwykłe zegary niewirtualne. Mamy Webasto, mamy mały tutaj wyświetlacz z nawigacją, z bez nawigacji, z kamerą cofania. Jeszcze zegarek, bo to jest piętnasty rok, centralny głośnik. Tak się fura prezentuje. Tutaj widzę regulowany dół fotela, jeżeli chodzi o fotel kierowcy. Jeżeli chodzi o to, co w aucie zostało zrobione, to serwis zleciliśmy w Volcerze. Auto oprócz tego, że ma Webasto, to jeszcze ma elektryczne, zobaczcie, ogrzewanie.
E, tutaj mamy cały zakres serwisu tego auta. E, jest wymiana amortyzatorów przód, amortyzatorów tył, przegląd samochodu filtrowy, wymiana klocków hamulcowych tył z, a że hamulec elektryczny, kabiny powietrza, oleju, paliwa. Tutaj dosyć drogi jest filtr paliwa, łączna kwota trzy tysiące dziewięćset złotych.
No i to jest cały serwis, auto zostało usprawnione i teraz naprawdę powiem Wam szczerze, na nowych amortyzatorach, amortyzatory Sachsa założone, bardzo fajnie się tym samochodem jeździ. Także robimy podsumowanie i za chwilkę Passacik opuszcza nasz plac. Tak się właśnie prezentuje B osiem, której kupiliśmy tak naprawdę w cenie B siedem, tak można powiedzieć, z napędem cztery na cztery. E, można takie auta kupić, wszystko zależy od Waszych preferencji, że tak powiem, co do wyszukiwania. E, lepiej kupić auto w tak niskiej cenie i mieć budżet na naprawę tego samochodu, ja tak przynajmniej uważam, niż kupić auto za sześćdziesiąt tysięcy i mieć te rzeczy poukrywane, czyli nie wiedzieć o tym, że te rzeczy są do zrobienia. Tutaj jasno sprzedawca określił, co jest do zrobienia w tym samochodzie i faktycznie nawet wyszło mniej rzeczy, no bo D P F udało się, że tak powiem, przywrócić. Na tą chwilę nie zgłasza żadnych błędów samochód. E, ma widzę asystenta parkowania jeszcze ten Passacik, także to też z dodatkowego wyposażenia. E, i samochód naprawdę wyszedł korzystnie cenowo tutaj, e, więc dało się, nazwijmy to okazyjnie, ten samochód wyrwać w Szwecji, pomimo że na wysokiej, na dalekiej północy to ten samochód do nas w miarę sensownie szybko przyjechał. Za chwilkę to auto opuszcza nasz plac, a jak wy jesteście zainteresowani szukaniem właśnie takiego auta, zapraszam na naszą stronę w w w kropka auto import nieporęt kropka p l i tam dokładnie sobie wchodzicie, szukacie na blokecie, patrzycie na ceny. Tutaj różne auta były brane pod uwagę, budżetowo ten samochód wychodził najkorzystniej, no i fajnie też cenowo wyszedł finalnie, także myślę, że klienci będą zadowoleni. Mam nadzieję, że auto będzie się sprawowało godnie, także trzymajcie się, na razie, widzimy się w kolejnych prezentacjach, a ten samochód za chwilkę zobaczycie, jak opuszcza plac Auto Import Nieporęt. Pozdro! No i kończymy, słuchajcie, pracowitą sobotę. Dwa auta opuściły nasz plac, jedno auto udało mi się kupić i dogadać tak naprawdę w Szwecji. Tak jak widzicie, Grzesiek przywiózł V sześćdziesiąt Cross Country z zabezpieczenia, nowy fabrycznie samochód z zabezpieczenia antykorozyjnego, które robiliśmy na życzenie naszego klienta. To jest ten samochód, który kupiłem w Czechach. Zostało zrobione zabezpieczenie i samochód niedługo będzie gotowy do wydania. Klient będzie odbierał bodajże po trzeciego listopada, ma wtedy termin na odbiór, znaczy wtedy może odebrać samochód. Oczywiście relacje z zabezpieczenia antykorozyjnego nowego samochodu Wam e, zrobię rolkę, pokażę, bo to też jest coś ciekawego. Nie trzeba robić zabezpieczenia bardzo drogiego. E, troszeczkę firmy, które robią zabezpieczenia, uważam, że naciągają e, i te ceny są troszeczkę przesadzone, ale generalnie e, właśnie na przykładzie tego samochodu Wam pokażę, jak to zrobić i jak to zrobić dobrze. E, no i co? I zostały nam samochody tak naprawdę do wydania. Z wydań to nam zostało V sześćdziesiąt Cross Country i X C czterdzieści. X C czterdzieści czeka na leasing, to jest samochód na fakturę V A T i to jest ciekawa X C czterdzieści, bo to jest pierwsza X czterdzieści u mnie w ofercie z napędem cztery na cztery. Bardzo mało jest X C czterdzieści z napędem cztery na cztery. Czerwona V siedemdziesiąt już po, że tak powiem, transformacji z C N G na benzynę. Toyota czeka na film, druga Toyota też czeka na film. Mercedes może się doczeka na film. No i V siedemdziesiąt też czeka na film, V sześćdziesiąt też czeka na film, ale już auto jest zarezerwowane, słuchajcie, także to też taka informacja dla Was. Ja się żegnam za, z Wami tego typu, a jeszcze ten rodzynek czeka na film, film, który pokaże, ile można wydać na samochód i ile można na nim stracić. To to jest idealny przykład właśnie samochodu. Także ja kończę, słuchajcie, dzisiejszy dzień. Pracowity, ale owocny, można tak powiedzieć. Udało się podopinać wszystkie tematy zgodnie z terminami. Znaczy biała V dziewięćdziesiąt, przekroczyliśmy termin o trzy dni, za co serdecznie przepraszam, nie o trzy dni, tylko o sześć dni. Dokładnie, znaczy to w sumie nie moja wina, ale firmy transportowej, ale ja za to, słuchajcie, odpowiadam. Także trzymajcie się, udanego weekendu. Pozdro.